Jest to jedna z najbardziej dramatycznych, tragicznych dat w najnowszej historii Polski, jeżeli nie najbardziej tragiczna, gdyż trzynastego grudnia władze komunistyczne rozjechały czołgami, wozami bojowymi karnawał wolności, karnawał Solidarności, który trwał od sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Ten ruch wolności dążący do budowania wolności, demokracji, zerwania z sowieckim systemem, z komunizmem, został gwałtownie, dramatycznie i krwawo stłumiony przez władze komunistyczne. I o tym musimy pamiętać, o tym zapominać nie można. Gdyby nie Solidarność, gdyby nie opór w czasie stanu wojennego, na pewno by nie było później demokratycznych przemian w Polsce, a być może i w całym bloku komunistycznym, w całym bloku sowieckim. Na pewno był to jeden z najważniejszych ruchów, który doprowadził do obalenia komunizmu w całej Europie. I stąd jest on ważny i musimy pamiętać i podkreślać tą, tą datę.